Hey man, look at me rocking out, I'm on the radio. Hey man, look at me rocking out, I'm on the video.
E, dobra, jestem.
Mhm. No fajnie. Okej, a wy jesteście? Kochani, duet Rock and Rojo, witamy serdecznie.
Hej, hej, hej.
Oczywiście Borderlands The Pre-Sequel, czyli jak się okazuje, mamy już na to kilka, a będzie o wiele więcej dowodów na to, że tło, kurde, wypaliło i to wypaliło dobrze.
Tak jest, tak jest. Bawimy się wyśmienicie i, i, i faktycznie ta gra nam zupełnie nie przeszkadza w, w pogadaniu, co jest, co jest fajne. Co prawda my troszkę przeszkadzamy fabule, ale to mam nadzieję, że nie po to tu do końca jesteście, więc powinno być cacy.
Mhm.
Ej, coś nas... Coś, coś...
A, a ja bym chciał z tobą e, porozmawiać o panu Bagińskim dzisiaj, z którym miałem przyjemność e, przybić tarczę i poprosić o pozdrowienia dla widzów.
O, ho, ho. No nie gadaj, serio?
No tak, wtedy co byliśmy na E A Games na Crysisie trzy, on tam był.
Kurde, no... O, a, a.
Wyjebał tego, tego. I jak, jak na pewno się orientujesz, Tomasz ma ambitny plan stworzenia ciut lepszego Wiedźmina
A tak, tak.
niż ten, którym zostaliśmy jakiś czas temu uraczeni. Przypominam, że były to genialne efekty specjalne, tudzież potwory gumowe firmy Mattel, a cały budżet poszedł na rendering smoka, chyba.
<laughs>
I trzymamy kciuki, żeby w przypadku Tomasza wyszło lepiej.
Znaczy, on realizując y, w ogóle wszelkie trailery do Wiedźmina, myślę, że, że miał okazję, wiesz, jakiejś nabyć wizji tego, co, co chciałby tam zobaczyć. A to jest jakby, Wiedźmin jest doskonałym... Y, ja czasami mam wrażenie, że Wiedźmin w grach jest, jest, jest ciekawszym Wiedźminem niż Wiedźmin w książkach.
Hmm?
W sensie takim, że bardziej wyraźnym, bardziej wyraźnym.
Też mi się tak wydaje, też mi się tak...
Znaczy, to nieładnie i to na pewno by się strasznie obraził na nas yy, Sapkowski. Yy, ale jakoś tak cholera wie, no.
Mhm. Znów kwestia gusta. Mi się strasznie podobało w Tomaszu to, że e, jak mu tam oczywiście strzelałem propsy, to on cały czas akcentował, zwracał uwagę na to, że nie on, ale że większa ekipa ludzi, tak? Że powiedzmy ta jego drużyna.
No, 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 no.
To mi, to mi się podobało. A właśnie, bo mieliśmy fantastyczny zwiastun pojedynku ze Strzygą, jeśli chodzi o Wiedźmina pierwszego.
Aha.
Mieliśmy fantastyczny zwiastun z pamiętnym statkiem, jeśli chodzi o Wiedźmina drugiego przy okazji wersji na konsolę.
Tak jest.
No i niedawno temu wyszedł
Tak, kolejny trailer.
trailer, trailer, trailer jakby trójki, intro, intro.
Mhm, mhm.
I powiem ci, że technicznie genialnie zrealizowane, chyba najlepiej, ale fabularnie uważam, że najsłabiej.
Mhm. A ja, ja, y, znaczy, y, najbardziej mi się podobał film przy drugiej części gry, kiedy była premiera Xbox trzysta sześćdziesiąt na tym statku.
To mistrzostwo świata, to było mistrzostwo.
On, on był taki, że wiesz, ciary przechodziły na maksa. Natomiast tutaj ja nie do końca wiedziałem, znaczy wiem, rozumiem tą historię, rozumiem poszukiwania Wiedźmina, nie? Ale faktycznie on nie był aż tak, no tak, to przy, przyznam.
Tak.
Znaczy, trudno o takim dziele mówić, że jest słabsze, trudno to wartościować, bo to, bo to są fajne rzeczy nadal.
Tak. Mhm. Wiesz, i znów jest dodatkowy motyw, nacisk na to, że, no, że gry znów mogą być małym dziełem sztuki, tak, małym, dużym i tak dalej. Czy, czy jeśli chodzi o zasadniczą, główną grę, czy nawet jakieś okolicznościowe, dodatkowe miły mini dzieła pokroju, czy to zwiastunu na premierę, trailera, tak, czego, czego, czegokolwiek w, w tym stylu. Bo oczywiście ja mówię tutaj o intrze, a nie o takim trailerze, tak, bo ten trailer, który miał bardzo fajną, powiedzmy, no, ukrytą głębię, że, że zabijam potwory, tak?
No, no, no.
I potwór wcale nie musi mieć tam potężnych zębisk i wszystkiego, że tu też, no, ludzie potrafią być nie gorszymi.
Tak, tak, tak. Tak, tak, no ten, ten trailer, ten pierwszy, który żeśmy widzieli, on chyba robił, zrobił na mnie większe wrażenie niż, <coughs> niż ten ostatni.
Mhm, mhm. No zgodzę się, zgodzę się. Okej. Mamy to, ale musimy tutaj trochę powojować, przyjacielu.
Nie mam czym. Tylko lasery mi zostały i...
Res. No tak, oni na te lasery są trochę słabi, nie mówiąc, że ogniu. Także ja tutaj za dobrze się nie... Chyba że wziąłem jakąś inną pukawkę, jakąkolwiek. Dobra, mam coś. Może to mi pomoże. Dobra, próbujemy. No trochę lepiej, ewidentnie lepiej.
Dobra.
Jeee, to jest... Ciul, dobra. Elegancko, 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 elegancko. Łoisz, łoisz, rokes. Ładnie.
Promyczek zniszczenia mam tutaj.
Zajebiście. Fajnie się wykluwają mniejsze z większych.
Jakkolwiek to niepokojące jest, ale...
<laughs>
Ja mam wrażenie, że matki, wiesz, tu ja tu morduję, nie? I
Tak, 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 tak.
to, co ja mam, to jest do niszczenia tarcz, ale, ale widzę, że to...
Ale to jest bad mama, bad mama. Dobra. Trochę granatów dla ochłody. Oj, Rok, o kurwa, leci ktoś wierci.
A, przepraszam cię, no ale wiesz...
Ale to jak możesz mnie przepraszać? To ty wiercisz?
Ja wiem, wiem, to przesrane po prostu, kurde.
To Rok ma wyjebane, bo on słuchawka tego nie słyszy.
Nie, nie, to to nawet ja słyszę, wiesz. Przepraszam wszystkich, którzy muszą to przeżywać, no. Niestety to nie jest regularne studio nagrań, tylko mieszkanie i tutaj...
A... Tak. Możecie, możecie sobie, kochani, wmówić, że to po prostu jest efekt naszych broni.
Tak. Ja to jest, to jest powód, dla którego ja piwnicę będę preferował w niedalekiej przyszłości.
No widzisz, ja mam szafę, ty piwnicę, po prostu er pe gowi bracia jak nic.
Mhm.
Pamiętasz, na, na początku żeśmy wspomnieli o tym, że, że mm, ammo wszędzie leży. Zaczynam dostrzegać fatalne braki w tej materii.
Tak, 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 tak. Ptysiu, Mysiu, jak my teraz damy radę w ogóle stąd uciec? Czy jest tu, czy widzisz tutaj jakąś e, e, rampę nadziei?
O cholera, o tym nie pomyślałem. A to chyba tędy.
A wiesz co, to może, może właśnie spróbujemy. Tu jest nawet jakaś wesoła skrzyneczka. Okej, no nic, no próbujemy, cholera, jakoś tego nie widzę. A nawet skrzyneczka, kto pierwszy, ten lepszy, bierze wszystko.
O, czer... O, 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 o!
Nie, nie gadaj, spadłeś.
O, nie, nie miałem wyskoku odpowiedniego. Wiesz, znalazłem drogę!
Tak. Czekaj, bo ja tu sobie porównuję. No słabe te snajperki, no. Złapałeś drogę, no to fajnie, bo to, to jest w takim razie mi się też chyba dead... Dobra, to ja, ja też idę sobie dednąć.
Nie, nie. Może coś się uda.
Nie, tam były wysokie skarpy, wiesz, to było generalnie pod drugą stronę, żeby przeskakiwać pod, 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 pod tym. Dobra, hops, jesteśmy. E, dobra. Mówisz, że znalazłeś drogę, byku.
Znaczy w tym sensie, że, że znalazłem i już ty też z niej właśnie skorzystałeś.
A tak, dobrze. Dobrze, bo nas po prostu wypieprzyło w ramach respa <laughs> na początek tej lokacji. No ale dobrze, no musimy zareportować. Zaraportować.
Okej. I znowu w ten sam grzyb wlazłem co ostatnio.
Słuchaj, ja ostatnio polecałem w Inforojkach gościa, który ukrywa się... Jest to niejaki masochista. Nie wiem, czy słyszałeś o kolesiu. On generalnie równa z błotem polskie, w cudzysłowie, super mega produkcje. To jest taki troszeczkę filmowy Angry Shit Rage. Nie wiem, czy się spotkałeś.
O, znaczy nie, nie, ale, ale rozumiem, rozumiem konwencję.
Okej. Okay. I gościu generalnie tam ostro, ostro pojechał tam polską superprodukcję, chyba Ostatnia Randka się nazywa, czy jakoś tak.
<laughs>
No i tam e, twórca się do niego oczywiście zaklejmował mu filmy, napisał do niego, wiesz, takiego maila na zasadzie, że on rozumie normalną krytykę, bo często się z nią spotyka, ale nowość, <laughs> prawda? Ale że ten go za bardzo pojechał i no, zaczął mu robić problemy na YouTubie, sobie kasować filmy, dopieprzać się, że użył tam fragmentów, nie? I tak dalej, i tak dalej. Ten to oczywiście puścił jeszcze raz tylko z fragmentami, wiesz, zwiastunu. Ale wiesz, to też pokazuje, że w Stanach mam wrażenie, że robią mniej takich problemów niż w Polsce. Wiesz, o co chodzi.
No chociaż i tam też się zdarzają takie sytuacje. No to też ci opowiem historię.
Mm.
Znaczy, yy, prawda jest taka, że jeżeli robisz materiał z gry, nie?
Mm?
W, w otwartym teoretycznie internecie, jakim jest YouTube, no to oni niestety no, mogą ci to zaklejmować, jeżeli będą mieli ochotę. I to, to jest przesrane jakby tutaj, tej, tej...
Mhm.
Chociaż myślę, że można by sądowo e, dochodzić do tego, gdyby ktoś miał ochotę, bo to jest jednak materiał, w którym przedstawiasz jakąś swoją opinię i to jest na zasadzie cytatu, że masz pełne prawo użyć tego i...
Tak.
I, i tu nie powinno być, no, to mo-, można by się nieźle pokłócić, nie? I można by trochę nagłośnić tą sprawę. Natomiast wyobraź sobie, że w Stanach Zjednoczonych zdarzają się takie sytuacje, że jest na przykład youtuber, powiedzmy niewielki, ale jego filmy z danej gry zajmują bardzo wysoką pozycję.
Tak.
I teraz studio, które robi tą grę, znaczy wydawca, albo też deweloper, to różnie, myśli sobie, cholera, fajnie by było, gdyby nasz kanał był lepiej rozwinięty, żeby nasze filmy były lepiej spozycjonowane.
Mm.
Jako że nie możemy walczyć z tym youtuberem, który już właściwie zrobił dla nas dobrą robotę, bo ludzie o grze wiedzą, to zróbmy tak. Zaklejmujmy jego filmy, wstawimy swoje własne i nasze będą na topie, a nie jego, nie? I koleś, wiesz, który im zrobił dobrze, ma, ma poważne zagrożenie, że w ogóle straci konto na YouTube, bo YouTube, wiesz, jak traktuje tego typu sytuacje, a oni mają w dupie, bo oni chcą mieć swój kanał na topie i właściwie już, wiesz, już tego youtubera wykorzystali i teraz mogą sobie, wiesz, mają w dupie, czy on straci kanał, czy nie.
Jasne. O jest.
No i tak, takie rzeczy się, kurde, zdarzają. Takie rzeczy się zdarzają i, i, i to kilka razy.
Mm.
To, to, ten Total Biscuit yy, o tym opowiadał parę razy. On jest taki facet, który, który, którego się przyjemnie słucha.
Mm.
On, on dba trochę o tych ludzi, którzy, którzy robią podobne rzeczy jak on.
Tak, on, on, on jest Brytyjczykiem, zgadza się?
Tak, tak, Cynical Brit on ma nawet.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. No, bardzo fajny gość. Bardzo lubię jego głos.
Ale takie rzeczy to...
Ja w ogóle lubię taki czysty angielski, nie?
No, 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 on jest bardzo taki. No i takie rzeczy się zdarzają ku mojemu przerażeniu, wiesz, że... że... No ale, no wiesz... No, może to ci ludzie sobie nie zdają sprawy, że to jest e, często e, jakiś sposób na życie i że to ludzie całe życie swoje poświęcają, żeby tam zrobić jakieś, robić materiały o grach, nie?
Chyba. Mm.
Oni, oni wiesz, odbije i, i sobie zaklejmują to, nie?
Dokładnie. Kurczę, Rockens, to co? Co jeszcze w tym roku? Kurczę.
E, wiesz, to, to żeśmy...
E, kodziaki, kodziaki, kodziaka jakoś postaramy się duetowo ogarnąć.
No, no, może być ciekawie. O, kurde, na pewno jest fajnych, fajnych tytułów trochę. Pozwolę sobie.
No tego Dragon Age'a też się pobawimy. To może być pewne novum, jeśli chodzi o tą serię pod kątem jakkolwiek koopa kiedykolwiek, prawda?
No, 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 to się, to się zgadzam.
Na pewno nie mieszkamy. Lubię z tobą testować, bo kto ma nie testować jakichś kooperacyjnych y, trybów, motywów w grach, jeśli nie Rock and Rojo, nie?
Ja postanowiłem się uśmiechnąć troszkę do, do Xboxa. Właściwie już od dłuższego czasu to planowałem, bo teraz, teraz jest w planach ten Sunset Overdrive, co na pierwszy rzut oka nie robiło na mnie wrażenia.
Aha.
To jest taki otwarty świat, taka, taka yy, rzeźnia trochę na, na, na potworach, która wygląda atrakcyjnie wizualnie, ale myślałem, a nie, jakoś mnie nie weźmie.
Aha.
Ale oni te kody recenzenckie przesłali z dużym wyprzedzeniem, a to znaczy, że są mocno pewni tego produktu i on zresztą ma dosyć dobre opinie, więc zobaczymy.
Aha. Mhm. Ale do czego byś to porównał? Jaka to jest mechanika?
Shit, jakby... Yy, a już, już ci mówię, to jest taki jak...
Pierwszy raz słyszę o tej grze.
Taka fioletowa gra z Saints Row.
Aha, dobra, okej, dobra, kumam.
Coś jak Saints Row, tylko w pomarańczowych tych. Od, kolor, w pomarańczowej kolorystyce bardziej.
Gdzie? A, rozumiem. Okej, dobra. Zaintrygowałeś.
To ja nam postawię auto.
Cholera, muszę zmywać się. Bo mnie strzelają jakieś. Okazało się, że wziąłem teraz...
Spoko, ja do ciebie podjadę, uratuję cię.
Wziąłem teraz zabójcze oprzyrządowanie, które yy, może się pochwalić kolorem niebieskim, czyli jest elektryczne.
Już jestem.
Uuu. A tutaj są odporni na niebieskie rzeczy. I teraz dołożę z tego.
Bardzo dobrze, to jest genialna opcja z tymi rakietkami, naprawdę wygodna.
No.
Dobra?
E, więc y, no ten Sunset Overdrive ja właśnie będę tego, będę sobie instalował Xboxa w niedalekiej przyszłości. Najwyższa pora, bo to ja lubię jak, ja lubię jak jest uczciwa konkurencja na rynku. E, Microsoft w ogóle ma kompletnie w nosie tą swoją konsolę, jakoś zupełnie nie próbuje jej.
<laughs> No tak, no.
Ale wiesz, no, no może myślą, że im się nie udało czy coś i nie będą, wiesz, cisnąć ludzi na siłę, żeby to kupowali. No nie wiem, mają na pewno jakiś plan w związku z tym.
Na pewno. Pytanie, czy chytry?
Może to jest, wiesz, taki trochę motyw ekskluzywa. Nikt tego nie ma, możesz ty mieć. Ja się...
Że sama, że sama konsola jest ekskluzywem, tak?
No, no, no wiesz, ja, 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 ja się śmieję, ja, ja naprawdę nie mam nic przeciwko Xboxowi, nie? Tylko mnie, mnie, do, mnie dobija kompletny brak marketingu w Polsce w związku z tym. Yy, I nie wiem, czemu tak jest. Szkoda trochę. Yy, ale dobra, dobra. No, tak czy siak ten Sunset Overdrive może być takim fajnym miejscem, gdzie ja sobie zacznę przygodę z Xboxem.
Mm.
Ale wiesz, o jedną rzecz chciałem cię zapytać a propos o, o, poprzedniego, poprzedniej naszej rozmowy o, o dziełach postapokaliptycznych. To jest temat, który często powraca.
Słucham cię. To, a to, to, to może dla mnie może powracać bardzo często.
Wiesz, bo jakby pomyślałem sobie w trakcie tej rozmowy, że mówiłeś o kształtowaniu tych postaci tutaj, nie?
Mhm.
I to kształtowanie tych postaci odbywa się na bazie już trzech gier, wiesz? To się, to się zmienia.
Mhm.
No ten facet, który sprzedaje broń, no to, to jest, to jest, wiesz, to jest typ, z którym wiele razy żeśmy gadali. I zastanawiałem się, czy są jakieś postapokaliptyczne seriale.
Mhm.
Seriale, które pokazują postapokaliptyczny świat. I, i nie wiem, czy miałeś okazję, bo ty też w serialach jesteś mocno, yy, mocno się angażujesz. A i chyba znowu, że...
Jeszcze, jeszcze raz jakbyś mógł powtórzyć, przepraszam cię najmocniej, bo mi gadała babka, ja czytam jedną rzecz i tak wyjątkowo się wyłączyłem trochę przy tym.
A, wiem, wiem, wiem. Dobra, <laughs> spoko. Pytałem się, czy, czy postapokaliptyczne seriale miałeś okazję widzieć.
Czy postapokaliptyczne seriale? Wiesz co, nie przypominam. Znaczy, no trochę tak. Gadaliśmy kiedyś o tym serialu, teraz czekam na kolejny sezon. Mam nadzieję, że do jego emisji dojdzie. To jest tych stu, o których ci mówiłem. Nie wiem, czy pamiętasz.
Czekaj, przypomnij mi.
No było to, że oczywiście bomby spadły na ziemię. Ci, co przeżyli, ewakuowali się na specjalną stację badawczą.
Aha.
No i tam bodajże po stu latach tam im się zaczął tlen kończyć na tej stacji badawczej i wysyłają stu młodocianych przestępców, by sprawdzili, potem dali znać, czy można, czy można się tam powiedzmy już osiedlić. I to, co ci mówiłem, że to jest taka hybryda troszeczkę Władcy Much, tak?
A?
Z tym, z Lostami. Tylko jest to tyle fajnie zrobione, że o, tam nie ma takiego efektu, że o kurwa, to będzie trwało miliard odcinków i sami twórcy się pewnie zaraz kurwa pogubią, co chcieli pokazać, nie? Tak jak to było w tym, w tym, w tym, no co tam tracą przytomność na dwie minuty wszyscy, cały świat i takim się popierdoliła już fabuła, że, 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 że skończyli ten serial, bo sami scenarzyści, twórcy się pogubili. A to był fantastycznie zapowiadający się ten ee, serial, on się nazywał coś tam Out. Już teraz zapomniałem, kurczę, ale motyw był bardzo okej.
W ogóle jest jakby taki problem czasami, że <clears throat> scenarzyści szukają takiej przygody, takiej bardzo tajemniczej, tajemniczej do tego stopnia, że wprowadzają kolejne progi tej tajemniczości.
Mhm. Wątki, postacie, nie?
Tak, i, i w pewnym momencie w ogóle nie wiesz, nie wiesz kompletnie, o co chodzi i, i nawet już się nie przestaje interesować, o co, o co chodziło na początku.
Mm. <laughs>
Ja, ja w Lostach gdzieś straciłem wątek, kiedy te zagadki zaczęły się tak namnażać strasznie, a wyjaśnień w ogóle nie przybywało. Jakby każdy, każdy kolejny odcinek był takim...
Mm. No więcej, pojawiało się więcej pytań niż odpowiedzi, tak?
No właśnie, właśnie, ja zawsze czekałem, okej, no dobra, może się tutaj coś rozwiąże, a tu nie, no to pytania każdy głupi potrafi zadawać, dawać dobre odpowiedzi to jest sztuka, nie?
Mm. No zgodzę się, jak najbardziej się zgodzę.
I, i tego mi brakowało gdzieś tam na jakimś etapie. I przypuszczam, że ten, co teraz opowiadałeś, to dokładnie na to samo cierpiał.
<laughs>
Mamy miasteczko, mamy... O, ja nawet widzisz...
No tutaj sobie poogarniaj coś jak chcesz, bo tam mamy dalej misję do załatwienia. Ile mamy tam na liczniku minutowo, bro?
Yy, na liczniku mamy, widzisz, przestałem śledzić, mamy siedemnaście, ładne siedemnaście minutek.
A, no to jeszcze z dziesięć minut spokojnie. Żebym znów biedakom nie musiał co trzeci odcinek dawać planszy, że soro, soro ktoś mi ukradł dwie minuty filmu.
<laughs> Dobra.
Ale okej. Fajnie, fajnie. Też tutaj fajnie zaaranżowana, bo zauważyłem, że my w dziewięćdziesięciu procentach gadamy o wszystkim, tylko nie o tej grze.
A tak.
<laughs> Co oczywiście ma jak najbardziej swój urok, tak? Mm.
No przynajmniej nie spoilujemy. To jest pierwszy let's play, proszę państwa, w którym kompletnie nie ma spoilerów na temat gry.
Tak, jak najbardziej. Eee... Fajna, fajna, fajna ta baza wypadowa, tak? Bo każda część miała swoje takie główne miasto.
Mhm, mhm.
Chociaż najwięcej jaj było w Borderlands dwa, jak tam, wiesz, wysadzili, wyrzucili tą cytadelę, nie?
A no, no, no.
<laughs> To, to tam były jaja nieziemskie. No Pandora to Pandora. To tam raczej były różne miejsca pod, pod, pod wypadówkę.
A, to mam dla ciebie świetne pytanie.
Wow, jedziesz.
Świetne pytanie, bo jakby fanem Borderlands jesteś, tu nikt nie, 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 nie dyskutuje.
Hmm?
Natomiast ja zauważyłem, że nigdy nie próbowałeś chwycić za takie gry jak The Walking Dead czy, czy Wolf Among Us, czyli te przygodówki od Telltale Games.
Aha. Tak.
Natomiast oni postanowili zrobić teraz przygodówkę właśnie w ramach Borderlands. Jestem ciekaw, jaki jest twój stosunek do tego dzieła.
Tak.
Zobaczę, zobaczę, wiesz, przede wszystkim, wiesz, no, to, to nie o to chodzi, że tutaj musi być tematyka pode mnie, bo nie lubię zombie czy wilkołaków, bo tak nie jest.
Mhm.
Bo, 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 bo tak nie jest. Wiesz, to są gry, które też wymagają czasu, zaangażowania emocjonalnego i tak dalej, wiesz. Też mnóstwo osób już te gry nagrywało, także tutaj nie chciałbym być znów wtórny. Ale, ale na pewno, na pewno przyjrzę się tematowi. To może być interesujące. Wiesz, gdyby w tej przygodówce był koop, to byłoby, to byśmy mieli odpowiedź dosyć szybko.
No, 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 no. Ale wiesz, co ci powiem?
No ale tak nie. No.
Jakby, że przy-, przyjmuję twoje argumenty i faktycznie, że to byłoby wtórne, bo to już trudno zrobić coś takiego i pokazać coś wyjątkowego.
Tak.
Ale powiem ci, Rojo, że, że o ile gra jest ważna, yy, wiesz, The Walking Dead, o ile to jest bardzo taki, yy, taka ciekawa rozgrywka, o tyle osobiste wybory są znacznie ciekawsze niż cała historia, nie?
Hmm. Domyślam się, domyślam się.
Yy, I ja, ja powiem ci szczerze, że, że mam takie... Yy, znaczy, mo-, może taki, nie nazwałbym tego głęboką potrzebą, ale mam dużą ciekawość na temat tego, jak ty byś zagrał w, w pierwszy sezon The Walking Dead.
Na tej zasadzie.
No, jest, jestem bardzo ciekaw. Oczywiście nie próbuję cię namówić, nie?
No to widzisz, no to, to tak samo jak ja cię próbowałem namówić na To The Moon, no.
A, no, ale to jest...
Chociaż tam, tam, tam nie jest gra pod wybory, tak? Tam po prostu yy, odgrywa, grasz w historię pewną.
No, ja, ja To The Moon cały czas mam na radarze. To nie jest tak, że, że ja to...
No i Valiant Hearts. Valiant Hearts to mistrzostwo świata.
Tak, tak, tak.
Kurde mol, tegoroczne malutkie dzieło Ubisoftu. No mistrzostwo świata, znów po raz kolejny. Wiesz, oni złapali się ym, bardzo niewykorzystanego tła historycznego.
Eee! Hello! Hello!
A, sorry.
Hello!
Czekaj, mała pchełka tutaj za, za mną woła, dobra, wskakuj. Wiesz, ale też pokazują muzyka, bo zazwyczaj w grach, no muzyka, no fajnie, że jest, tak? Czasem się ją deaktywuje i montuje własną muzykę, to różnie ludzie robią, prawda?
Aha, aha.
Ale te gry akurat pokazały, jak, jaka to jest kurwa rola muzyki w grach nieprawdopodobna.
Ja muszę sobie sprawdzić ten To The Moon, to nie. A w ogóle, a lubisz Space Hulka? Kojarzysz to uniwersum?
Eee, Jezu, Space Hulk?
No, no, no.
Czekaj, czekaj, to jest taki polski hack and slash.
E, Space Marines.
Aha, dobra.
A to, a to był, był, był hack and slash, to jest w ogóle takie dosyć duże uniwersum. Bo ja trafiłem na teraz na taką strategię turową, która w Polsce w ogóle nie była wydana.
Tak.
Teraz dopiero Techland ją wydał w tej serii e, Srebr...
Wiem, bo jestem ambasadorem tej serii.
No właśnie, widziałem, o właśnie, bo już teraz wiem, widziałem twoje logo na tym, nie? I, i, to, I to może być fajna gierka, jak mi tylko starczy czasu, to sobie pyknę, bo to jest...
No, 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 no.
Ale to jest strategia turowa, no...
Przetestuj, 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 no.
To jest strategia turowa, więc tam ludzie raczej nie będą zachwyceni specjalnie, ale, ale to jest coś, co mam na radarze, no.
Wow. Ale może być interesujące. Rozumiem.
Co zrobiłeś?
Wiesz co, no ja na razie jeżdżę w kółko.
O, mnie wyrzuciło z gry.
Jakim cudem?
No, roz, rozłączyłem się chyba z tobą. Znaczy, wyłącz... Czekaj, spróbuję do ciebie dołączyć.
To jest niemożliwe. Ja, okej, Rock has abandoned, ale możesz dołączyć w każdej chwili.
No. Dobrze, zaraz tak zrobię.
To, to do mnie ma tragedii z tym.
Ja wjechałem w jakąś ścianę, wiesz? Z, z mojej perspektywy byłem wewnątrz.
No w tym życiu, to, to, to nie, nie brzmi to fajnie, co zrobiłeś.
Wewnątrz ściany. No, spoko.